W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do wsi Binczarowa w województwie małopolskim. Chciałbym Państwu pokazać stary cmentarz z czasów pierwszej wojny światowej. W czasie pierwszej wojny światowej Binczarowa znalazła się na froncie działań wojennych. Dywizja piechoty Honwendu Kornhebala idąca na Grybów miał za zadanie od wschodu okrążyć pozycję rosyjską pod Nawojową i wyjść na tyły. Doliną rzeki Binczarki od strony Kamionki Wielkiej, posuwając się przez Florynkę, dotarła do Binczarowej, gdzie została zaatakowana przez nadchodzącą od wschodu czterdziestą ósmą Dywizję Piechoty Imperium Rosyjskiego. Do ciężkich walk w regionie doszło w centrum wsi na polu nazywanym pod Czapkami. Prawdopodobnie leżało tam po bitwie bardzo dużo czapek. Stąd nazwa, która dziś już nie funkcjonuje. Pozostałościami walk prowadzonych w rejonie Binczarowej końcem grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku i początkiem stycznia tysiąc dziewięćset piętnastego roku są jeszcze nieliczne zachowane okopy oraz cmentarz wojskowy numer sto dwadzieścia siedem, położony na cmentarzu parafialnym. Pochowano w nim zwłoki sześćdziesięciu żołnierzy rosyjskich i sześćdziesięciu żołnierzy austro-węgierskich.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.